Ale wszystkim w dzisiejszym odcinku prezentacja nowego naszego nabytku, czyli naszej zielonej bestii, czyli kosiarka bijakowa o szerokości roboczej 175 cm, produkcji, jak już wcześniej kiedyś mówiłem, produkcji włoskiej, waga 330 kg, współpracuje z polskim wałem, bo ktoś powiedział, że czego nie kupiłem polskiej kosiarki, czego nie kupiłem, nie wiem. Słuchajcie, nie wiem. Szukałem kosiarki, szukałem jak najszybciej. Także ta chyba się najszybciej znalazła. Oczywiście współpracuje, jak już wspomniałem, jak już tak wszyscy są tacy patriotami, z polskim wałem. No, także tak, no i z Ursusem oczywiście. Ursus produkcji koreańskiej. Ale Ursus, no. Także stwierdziłem, że tutaj to łóżko to chyba jest na te przewody. Nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłem. Tak się domyśliłem.
Wygląda dobrze.
Bo miałem już trytkę szykować. Słuchajcie, szukałem takiej grubej trytki. Gdzieś miałem, co mi się zwiąże tu, ale tak patrzę. Po co to łóżko jest, no? Tak, żeby sobie podtrzymać? Nie. No. A, słuchajcie, jeszcze jedno. Za chwilkę przyjdę. Już wiem, po co to jest. To nie jest po to, tylko tutaj wał się podtrzymuje. Tu się tam wkłada i on tu tak wisi. No, o tutaj, o. No, no. To nie jest do, no. Do podtrzymywania, dobra. Także my tu jeszcze zrobimy taki ogólny przegląd na smarowanie, bo widzę dużo kalamitek jest, a ja lubię kalamitki. No i sprawdzimy olej w przekładni. No i co tu jeszcze będzie? No poszukamy wszystkich kalamitek, zobaczymy, co tam w środku jest. No. Zakupiliśmy wał, który jest troszkę za długi. Uciąłem go, tam są resztki zwłok. Także teraz już jest sam raz, ma troszkę luzu. Także sprawdzałem przesuw lewo, prawo, też widzę, działa. Ale co, tak mnie to intryguje, że muszę sprawdzić jeszcze poziom oleju. Słuchajcie, to mi pomożecie. Ja już tak naszykowałem sobie klucz i to domyślam się, że tutaj w całej tej przekładni, patrzyłem, nie ma żadnej kontrolki, czyli najbliższymi kontrolkami to jest chyba to. Czyli tu się wlewa, jak się nie mylę. Dobrze, jak coś mówię źle, bo nie mam instrukcji. A tutaj jest korek kontrolny. No tam... Tu jeszcze przy zakupie zauważyłem, że było tak letko pocieknięte, także ja myślę, że tam olej jest, no ale jeszcze sprawdzę z wami, żeby nie było to, że pierwszy raz pojechałem i... O, widzicie? O. Ciapie, ciapie. To chyba ma tyle być. Ewentualnie po jakichś tam kilku godzinach zobaczymy. Dolejemy go, to pewno olej przekładniowy, jak się nie mylę. Namierzyłem kilka punktów smarowniczych, czyli mistrz kalamitek w akcji.
Także tak, tu jest, tu jedna, tu druga, tu trzecia, tam czwarta, tutaj z tyłu piąta, tu piąta, o, tutaj, tutaj, jeszcze nie smarowałem. I myślę, wiecie co, odkręcić jeszcze tę osłonę tutaj łańcucha, bo może być gdzieś tu ukryta kalamitka, także ja to odkręcę i zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Tam są naspawane nakrętki?
Tam są od strony wewnętrznej naspawane nakrętki. O, trzy paski. Tu mamy jakieś, nie wiem, to jest sprzęgiełko zrywkowe, jakbym go tak nazwał, czyli w razie jakiegoś takiego chyba obciążenia. O, sokal jest kalamitka. No, wiedziałem. Wiedziałem, że musi tak być. Dobra, gdzie jest towotnica? Mistrz kalamitek. Jedynie to mi wychodzi. <laughs> No, teraz już idzie dobrze. O. Co to było? Gdzieś trzasnął.
Jakby olej pociekł.
No gdzież to dole? Może gdzieś wylazło. Tu jest taki wał kręcący się. On ma się chyba kręcić, nie wiem, uduszać. Także wiecie, to trzeba patrzeć, gdzie co smarować. Ja tam nie mówię, że zaraz jednym razem się posmaruje. Posmaruje się raz.
I koniec.
Później, <laughs> prawda, i koniec. Tutaj właśnie ten wał główny jest. O. Jedna strona, druga strona. No i słuchajcie, jest tu problem teraz dojścia tak oto wodnicą, z tym końcówką metalową, żeby tutaj doszło. No i to nie będzie smarowane. No nie będzie pewno. Wiecie, po różnych próbach nasmarowania tutaj tych kalamitek, jednak pomyślałem, że trzeba zakupić takie kalamitki kątowe, żeby można było ich tu z góry smarować. Także ten pierwszy raz będzie bez smarowania, przecież nic się nie stanie. No. Także to mamy olej, mamy, zbieramy klucze i w sumie zaraz jedziemy w pole. A, osłonę jeszcze przykręcić, no. No i co? I zaraz jedziemy w pole.
Jak ty masz tu chłodno?
No, to się jeździ, klimatyzację się ma! No. Nie, no fajnie chodzi maszyna, powiem tak, cicho. Nawet ją w sumie nie słychać tutaj z kabiny. Dobrze, trzeba się wsłuchiwać, czy się kręci wałek. Nawet tego wałka nie widać. Nie, no dobrze idzie, no. Tylko tak się zastanawiam, czy ja to za wolno jeżdżę, czy za szybko. Nie wiem, 1600 obrotów mam.
Ile jedziesz?
Nie wiem, może to za mało? No to nie ma trawy takiej, żeby tam... No nie wiem. Niech mi tam ktoś napisze w komentarze.
Się kurzy trochę.
No kurzy się, no bo taki wiatr jest.
No. Jak ci się plantacja podoba?
Nie, tytoń bardzo ładny jest. Nie wiem, czy jak ktoś się zna, to niech mówi, nie no. Bardzo ładnie opadnięte liście, takie właśnie powinny być. Nie jest, jak to się mówi w żargonie tytoniowym, zabójny, ani za słaby. Tu jest bardzo dobrze. Tam troszkę gorzej mi się tam robiło po prostu. Tam jest troszkę zabójny jest. To sami będziecie widzieć, także już tu zrywamy. Będziemy zrywać już drugi raz. Także tak liście właśnie wyglądają dojrzałe. No.
Fajnie, co? Chłodno.
Fajnie chodzi, no tutaj w ciągniku aż ładnie, a jak to w John Deere jest? Tam jest tylko nawiew, prawda?
Tam jest tylko nawiew, tam jest takie samo się wciąga. No ale jest nawiew, jest kabina, to aż tak się nie kurzy, no. No nie mówię, no.
No to lepiej jednak.
Troszkę kultury w ciągnikach się poprawiły, no tak można pracować, no
Trzeba film nagrać o Ursusie, który upadł.
tak można pracować cały czas. No, takie czasy, no wszystko część upada, część jest nowe. Nie wiem, no tak to już chyba musi być, nie wiem. Nie znam się. No ładnie tu wytnę w tej z powrotem. I uciekam do domu. Ursus będzie na razie przy kosiarce, aż się wykosi, może we wtorek resztę. A te 25 będę sobie drzewa dowoził. Te 25 też da radę, no bardzo ładnie idzie, no.
T25 z kosiarką by poszedł?
Poszedł, no to tam za wiele siły nie trzeba, bo słuchaj, to się ciągnie. Chociaż 300 kila, no troszkę jest, no ale nie jest aż tak dużo, no. 300 kila, 300 coś, już to się ciągnie, to nie jest w powietrzu.
Też prawda.
Ciągnie się jak flaka. O, ale się zawrócił. Kurczę, nie wiem, to będzie czyść. Nie mam pojęcia.
No całkiem inaczej wygląda droga.
No całkiem inaczej, no zawsze chodziliśmy po tej drodze, no tak te drogi nasze wyglądają w Tytoniach. Już od pewnego czasu myślałem nad taką kosiarką, no ale to wiecie, to, tamto. Kurde, czym jest wspomaganie, niekoniecznie to mnie nogą tu dociskasz. Nogą tu dociskasz.
Co?
Co myślisz, mi ciężko kierownicę w nogę gdzieś wsadzić.
Mało miejsca tu jest.
Mało miejsca, bo to jest ciągnik na jednoosobowy. No ja tam zawsze lubię w ciągniku siedzieć jak jedna osoba, nie tam 10.
To wszystko idzie.
No ładnie idzie. Myślałem, że to będzie bardziej słychać, tak będzie ten głos taki. No tak cichutko ładnie chodzi na tych paskach, bo może jakby był napęd był na łańcuchach, na pewno by głośniej chodził. Paski są cichsze. Trzy paski.
4, 4 jest.
Ale ja mówię, no tak się zastanawiam, dlaczego tam aż trzy paski jest, no.
4.
Cztery? Jakie cztery?
4.
Trzy!
4 naliczyłem.
No jakie cztery? Kurde, jeszcze raz ściągnę. Jak będę smarował, to jeszcze raz ściągnę.
Zakład?
No nie będę się zakładał, bo...
O stówkę.
O kurde, stówkę. Jedynie to mi wychodzi. <laughs> Może ja za nisko ustawiłem? No nie wiem, no ja tu nie mam żadnych...
No to masz same badyle. Chwastu tylko, no to nie ma żadnych drzewek czy coś.
Tak, tu nie ma żadnych takich korzeni czy coś wystających, żeby tam coś się uszkodziło. To jest proste pole, bo ja to oram po prostu. Oram, zostawiam takie drogi. Przecież ta droga troszeczkę jest tutaj za słaba, za wąska, ale...
Mogę sobie darować ten jeden rządek.
Nie, można było tam tamtą stronę bardziej przejść, bo od pszenicy mamy troszkę więcej luzu. Ale to tak... Nie zbada się, to się zerwie ten cały rządek. Po cztery liście. Już będzie dojrzały.
Też się wysuszy, zostawi się tylko pod wierzchołki.
Ile ty już motogodzin masz? Z 500?
No już trzeba olej wymieniać, tak jest. Już dwie motogodziny poza tym. Także szykuje nam się wymiana oleju w Johnie, no i w Ursusie.
No,
Patrz jaki bąk, zobacz jaki duży.
no poleci.
Zgasiliśmy dla samego bezpieczeństwa. O, ale tu piasku, ale to nic. O, dobra, to się rzuci. Zmocni się sprężarka, co my tu ma? Jak to nam się wszystko... O, wał brudny. To przy zakończeniu tak zaczyna tłuc, prawda? Bo tak to...
No, zwalniają ten młotoż.
Tak, jak uderzają ten. Nie, to nie ma co patrzeć, na pewno po robocie trzeba będzie to umyć, no bo widać. A tak chodzi, no. Tutaj jakiś sznurek. Zobaczyć. No umyć po prostu ją umyć, namoczyć ten wał. Dziwię się, że ten wał się tak nalepił, nie wiem. Strasznie się kurzy. No bo to ziemia, no ziemia jednak podbija. Sucho było, może jakby po deszczu, może troszkę inaczej, bo zakurzyłem tytoń, słuchajcie, zakurzyłem tytoń. No, będzie ciężejszy.
Cięższy.
No, także ja to skoczę jeszcze w drugą stronę. No i ja mam inne zajęcie, także dzisiaj tylko taka krótka prezentacja.
Zadowolony jesteś z maszyny?
Jak na razie zadowolony, no.
Jak ci się wał podoba?
Normalnie, wał jak wał. Zobaczymy, za ile się rozwali.
Jaki to jest wał? Ile on ma tam newtonometrów? 460.
Wał normalny, wystarczający. Jak go ciąłem, jak go skracałem, to nie mogłem go przeciąć, no. Ja myślę, że taki wał powinien jeszcze mniejszy być do takiej... Znaczy, w zależności kto co robi, no jak ktoś tam robi w lesie, to na pewno musi być troszkę inaczej, no. Dobra, także ja wracam drugą stroną. Chyba będę jechał szybciej teraz. Będę jechał szybciej, bo tylko mi zostało tutaj ten boczek. Także co w tym odcinku kończę i do następnego. Na razie.